Kochanie, wrócił. Co to za jakieś ubrania leżą tutaj na ziemi? Kochanie, wróciłem wcześniej z pracy. Co to za jakieś ubrania leżą na ziemi? <gasps> Co? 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 To ja spadam. Jak mogłaś? Już mnie nie kochasz? Bo co, bo jest starszy? Nigdy ci tego nie wybaczę, rozumiesz? Zniszczę cię! Tę stronę wypełnij, kiedy jesteś naprawdę zły. Drogi pamiętniku, właśnie przed chwilą zdradziła mnie moja żona ze starszym ode mnie facetem. Nie wiem, co robić. Czy ona już mnie nie kocha? Jestem bardzo zły. Mam myśli samobójcze. Albo nie. Zabiję ją. W końcu to ona mnie zdradziła. Pożałuję tego, co zrobiła. Zadźgaj tę stronę ołówkiem. To strona na odciski dłoni lub palców. Ubróć je i odciśnij. Kurczę, krew, wszędzie krew. Zrób bałagan, zatrzyj ślady. Przywiąż sznurek do grzbietu dziennika. Bujaj dziko, niech ścian nie unika.
Co się dzieje?
Co? Ty jeszcze żyjesz?
Starszy aspirant Michał Bobolec. Mamy tutaj zabójstwo z upozorowaniem samobójstwa. Mamy tu sznurek, widać, jakby ofiara powiesiła się na tym żyrandolu. Lecz na ofierze znaleźliśmy odciski palców oraz dłoni, przez które dojdziemy, kto zabił naszą ofiarę. Więcej już w następnym odcinku Factów po Factach. Zarejestruj upływ czasu. I 20. Jeszcze tylko 8654 dni i wyjdę na wolność. I po co ja ją zabiłem? Trzeba było wziąć rozum, no trzeba było. Teraz to jesteś mądry, tak, tak, tak. Cześć, siema, ja jestem 0zil, a ty właśnie obejrzałeś pierwszy odcinek ze Zniszcz ten Dziennik. Mam nadzieję, że spodobało ci się takie bardziej fabularne podejście do niszczenia tego dziennika. Może pokażę, co się zmieniło jeszcze, bo trochę tutaj pozmieniałem. Tak, tutaj strona widać, krew się leje, ciosy zadane, to jest narzędzie zbrodni, prawda, ołówek, moje krwiste odciski dłoni i tutaj ketchup, który mi posłużył jako krew. Tutaj strona z przywiązywaniem, prawda, nasz dziennik powieszony na sznurku, kapie z niego krew, no oczywiście jest zabity. Tak, tak. Tutaj dorysowałem jeszcze wino i lampkę tego wina, prawda. Tu na dole już nie pisałem nic konkretnego, po prostu pisałem tak, żeby wyszło, że jestem bardzo zły. No i to zarejestruj upływ czasu, nie wiedziałem, co tu narysować. Może tutaj jakaś krata kiedyś powstanie, napis więzienie, czy tam coś tam, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Także to by było na tyle. Jeśli Ci się spodobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, skomentować, napisać, jak Ci się podoba moje fabularne podejście do niszczenia tego dziennika oraz zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić następnych odcinków zniszczenia tego dziennika. Powiem, że mam jeszcze dwa pomysły na trzy odcinki, więc zapraszam, czekajcie, subskrybujcie, oglądajcie i tak dalej, i tak dalej. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, sprawdź też inne moje odcinki. To by było na tyle, dzięki za obejrzenie jeszcze raz i trzymaj się. Siema, cześć, na razie.